Pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Arkadiusza Myrchę. Witam serdecznie marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, pana Piotra Całbeckiego. I witam serdecznie, serdecznie zastępcę prezydenta do spraw rozwoju, panią Domicelę Kopaczewską. Szanowni Państwo, mała gmina Włocławek, gmina w powiecie włocławskim i bardzo nam miło, że spotkanie z przewodniczącym Platformy, spotkanie takiego szczebla odbywa się właśnie na terenie małej gminy Włocławek. Spotkanie z mieszkańcami tego najniższego szczebla jednostki samorządu terytorialnego, aby porozmawiać o tym, co przed Polską i jak Polsce pomóc. Oddaję głos panu przewodniczącemu.
Dziękuję bardzo pani wójt, dziękuję za zaproszenie, dziękuję za możliwość rozmowy. Mówiliśmy i uprzedzaliśmy, że będziemy rozmawiać z samorządowcami, będziemy rozmawiać z mieszkańcami Polski lokalnej, takich gmin, takich miejsc jak Kruszyn, jak gmina Włocławek. Cieszę się, że jesteśmy tutaj, jest pani prezydent, jest pan marszałek, jest poseł Myrcha z nami, ale też są samorządowcy. Chcemy rozmawiać o programie, o tym, co jest najważniejsze dla, dla Polski powiatowej, dla Polski lokalnej, co jest potrzebne mieszkańcom. O to będziemy pytać. Będziemy rozmawiać o służbie zdrowia, o tym, co jest potrzebne, jeśli chodzi o inwestycje, ośrodki zdrowia, przychodnie, które powinny być na każdym poziomie, na tym podstawowym, nie tylko powiatowym, ale także gminnym. Co z drogami lokalnymi, z inwestycjami w drogi lokalne i w infrastrukturę. Co z, ze szkołą na tym poziomie właśnie gminnym i w jaki sposób dają sobie radę, jak z podwójnymi rocznikami, co wynika z deformy wprowadzonej przez minister Zalewską. Wreszcie rozmawiamy o Narodowym Programie Rozwoju Wsi, o dopłatach rolnych, o dopłatach z Unii Europejskiej, jak potrzebne są skuteczne negocjacje w budżecie Unii Europejskiej. Jak budżet Unii Europejskiej, budżet, który będzie przyjmowany przez Parlament Europejski pod koniec roku, jak on jest ważny dla Polski, dla całego naszego kraju, ale musi być dedykowany właśnie do Polski regionalnej, lokalnej, powiatowej, tej gminnej. O tym rozmawiamy i to chcemy podkreślić. I cieszę się, że są z nami przedstawiciele miasta, ale także marszałek Urzędu Marszałkowskiego, bo to właśnie w Urzędzie Marszałkowskim w dobry sposób, a w żadnym innym województwie, tak jak tu w Kujawsko-Pomorskim, tak dobrze wydaje się środki europejskie, tak bardzo zmienia się tę lokalną ojczyznę, tę małą ojczyznę, lokalną społeczność. Tak dużo rzeczy i inwestycji jest prowadzonych. Cieszę się, że, że marszałek Całbecki robi to bez wytchnienia i przez wiele, wiele lat z bardzo dobrym skutkiem. Oczywiście tych pieniędzy musi być więcej. Oczywiście one muszą być jeszcze lepiej wydawane, skuteczniej wydawane, ale jeszcze lepiej dedykowane. A można to zrobić tylko wtedy, kiedy będzie dobra współpraca między, między Europarlamentem, eurodeputowanymi, polskim rządem, poszczególnymi ministrami i marszałkami województw, urzędami marszałkowskimi. Tu potrzebna jest współpraca. Pieniądze europejskie, inwestycje, które możemy tutaj otwierać, nie mają barwy partyjnej czy politycznej. Zawsze o tym mówię i zawsze to będę powtarzał. Każde euro przyniesione tutaj, zainwestowane, tworzy nam wielkie szanse na to, żeby następne pokolenia mogły z tych szans, te szanse wykorzystywać, z nich korzystać, żeby mogły, żebyśmy mogli mówić o poprawie, o, o postępującej modernizacji, o poprawiających się warunkach życia, funkcjonowania tutaj właśnie w polskiej, w Polsce lokalnej. I o tym dzisiaj rozmawiamy i to podkreślamy i dzisiaj będziemy o tym także mówić na spotkaniu. Będziemy pytać, co jeszcze, w czym dokładnie, na czym dokładnie musimy się skupić, co jeszcze wpisać w ten program regionalnego działania, jak jeszcze być skuteczniejszym w kampanii wyborczej, w samych wyborach, a także po wyborach, bo przecież rzeczywistość, nowa rzeczywistość po październiku też przyniesie nowe wyzwania, które będziemy musieli podejmować. Chcę jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć, o której mówiłem wczoraj. Ona jest i w zeszłym tygodniu, bo ona jest bardzo, bardzo na czasie i chcę o niej powiedzieć w kontekście także historycznym. Chodzi o festiwal Woodstock, festiwal, który odbywa się w Kostrzyniu. Mówiłem o tym kilka dni temu, prosiłem marszałków, zarządy województw naszej koalicji Platformy Obywatelskiej i P S L-u o zaangażowanie przewozów regionalnych, o umożliwienie młodzieży dotarcia, dostania się na ten, na ten festiwal. Państwo wiecie, że ze względu na niezrozumiałe czynniki polityczne, decyzją P K P Kostrzyn jest omijany przez, przez pociągi P K P, więc tutaj dzięki błyskawicznej akcji marszałków, to marszałek Struk, marszałek Geblewicz, marszałek Elżbieta Polak, gospodyni z marszałek województwa lubuskiego, angażowa-, zaangażowali się błyskawicznie i pomagały tutaj w koordynacji tej pomocy i możliwości dania młodzieży możliwości dojeżdża-, dojechania do, na ten koncert. Cieszę się, że dzisiaj dołączył marszałek Andrzej Buła z Opolszczyzny i cieszę się, że jest także deklaracja ze strony e, marszałka Piotra Całbeckiego, że on także będzie wspomagał tę akcję i, i pomoże młodzieży z Kujawsko-Pomorskiego, żeby skutecznie, szczęśliwie dostać się na ten koncert i z niego powrócić. Za to dziękuję, bo to jest ważna rzecz i taka bardzo symboliczna. Zawsze przypominam i mówię też o tym w kontekście moich podróży do Jarocina w latach, na początku lat osiemdziesiątych, kiedy podobnie wtedy muzyka była trochę inna, wszyscy byliśmy trochę inni i młodsi, ale, ale władza tak samo nie lubiła niezależnej muzyki i w ogóle niezależności i wolności. Wtedy udało nam się dojeżdżać do Jarocina. Dzisiaj jestem przekonany, że dzięki pomocy marszałków Platformy Obywatelskiej, wszystkich ludzi dobrej woli, że będą młodzi ludzie mogli dojechać się i, i słuchać muzyki, oddychać wolnością tam w, w Kostrzyniu na, na festiwalu Polrock kiedyś powstał. Dziękuję bardzo, panie marszałku, za, za to zaangażowanie.
Dziękuję również. Bardzo się cieszę z tej komplementacji.
Panie marszałku, możemy tutaj pana poprosić?
E, witam Państwa. Bardzo dziękuję Panu Przewodniczącemu za tę komplementację. Wspomniał o tym, że nasz region najefektywniej w Polsce wykorzystywał jak dotąd środki unijne. To prawda, poprzednią perspektywę zamknęliśmy stu czterdziestojednoprocentową efektywnością. To znaczy, mając do dyspozycji sto, zrealizowaliśmy zadań za sto czterdzieści jeden procent. Nie byłoby tej efektywności, gdyby nie zaangażowanie samorządowców. Wiemy, tu lokalni dziennikarze wiedzą Państwo, że słyniemy z absolutnej apolityczności, jeśli chodzi o decyzje, które podejmujemy w zakresie wydawania środków unijnych. Wszystkie one są konsultowane na bardzo szeroką skalę z środowiskami samorządowymi. Jesteśmy jedynym regionem w Polsce, gdzie całą mapę regionu pokryliśmy lokalnymi grupami działania. To znaczy oddaliśmy na najniższym szczeblu samorządom i organizacjom pozarządowym decyzję, jak wykorzystać środki unijne już w tej perspektywie. Podobnie planujemy zorganizować ten system, jeszcze go udoskonalić w następnym. E, oczywiście do Kostrzynia pojadą składy pociągów z młodzieżą z naszego regionu. Nie ma to znaczenia, gdzie młodzież chce jechać i na jakie spotkania. Ważne, żebyśmy pomagali, szczególnie kiedy przychodzi okres wakacyjny. Trzeba nie tylko zagwarantować darmowy przejazd, ale co ważniejsze, bezpieczny przejazd. Na pewno zrobimy wszystko, żeby młodzież i dojechała, i wróciła bezpiecznie na festiwal. Co do